Yy, siema ludziksy. Przerywnik z tej strony, znowu gramy w Seriousa Sama, część szóstą bodajże dzisiaj. Jeżeli bym wam mówił tego odcinka, tak na samym wstępie powiem szczerze, mm, to chciałbym was przeprosić, bo byłem F T U S. Bo byłem na koncercie dzisiaj, znaczy wczoraj w zasadzie, na koncercie, moi drodzy. Yy, o, snajperka, pięknie. Byłem na koncercie Kultu i Jelonka w Opolu na Dniach Miasta i było prze przekozacko, ale mam teraz problem z karkiem. Więc to jest troszeczkę mniej taka, jakby to powiedzieć, mniej yy, przyjemna sprawa. Ammo, pięknie. Pięknie mamy ammo do naszej zajebistej broni. Yeah. Co to jest? Kibel. No, najlepiej spuścić wodę. Najlepiej spuścić wodę z kibla. Dobra. W każdym bądź, bądź razie, jak powiedziałem, boli mnie kark, bo pogo to jest taka śmieszna sprawa. Nie wiem, czy ktoś was kiedyś pogował, ale pewnie pogowaliście, drodzy ludzie. Piąteczka i siódemeczka. Piąteczka i siódemeczka, dobra. Dobra, rakieta leci. Jezus, prawieśmy dostali rakietą, ale nie ma się, ale nie ma się co łamać. Zasrane psy. Gincie! Psy, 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 psy. Po co mi takie psy? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Łech, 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 łech. Łoty ku... Gnojek. Kurde. No wlazł mi tu, no tak się nie liczy. Ajajaj. Będziemy się tak bunkrować. Nie wiem jeszcze jak długo. Rakietnicami będzie ładował. No kolejny pies, no. Te psy mnie denerwują. Hmm. Mieliśmy całe H P i co? Lipa trochę. Lipton, straszny Lipton. Jeszcze ktoś? O tam z rakietnicą, najpróbuj inaczej, teraz będą nas łatać. Ale mamy snajperkę, siedem nabojów. Headshot, człowieczku. No i koncert bardzo spoko. Kult jak kult, zawsze daje radę. Powiem wam, że tym razem też nie było źle. Fajnie byli przystrojeni, jeśli chodzi o yy, ich, że tak powiem, No, chodzi mi tutaj o, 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 o sprzęt nagłaśniający i wszystko bardzo ładnie zrobione. Fajnie się słuchało, fajnie pogowało, w ogóle pogo było straszne, bo w deszczu ludzie święci, nigdy nie pogowałem w deszczu, a tak chamsko przez cały po prostu ten, tak chamsko wrednie przez cały koncert praktycznie padał deszcz, ale no przez pół godziny byłem mokry jak kura, zresztą wszyscy byli, bo nie dało się niestety pogować z parasolem, a tak poza tym no koncert kultu, no i nie wiem, czy Kazik miał gorszy dzień, czy cokolwiek, ale jakoś tak było. Wieśniaczkiem. Dobra, jakoś tak było, że po prostu mam mało H P, bardzo mało H P. No i właśnie jakoś tak było, że mm, no koncert był ogólnie bardzo sympatyczny. No i Kazik miał chyba gorszy dzień, bo jakoś tak mulili na samym początku bardzo. Nie wiem, czego to była wina. Chodzi mi, że mulili, że co, no grali same ballady. Na początku baranka to wiadomo, trzeba było rozkręcić całą imprezę, a potem, e, że tak powiem, mm, później, że tak powiem, no najpierw trzeba było rozkręcić imprezę, no tak. A później, że tak powiem, no było bardzo sympatycznie. Psiur. Po psiurze. No a potem grali kilka takich ballad i w zasadzie pod sam koniec jakoś tak wyszło to, że fajnie rozkręcili cały, cały koncert i bardzo sympatycznie się, że tak powiem, o czwóreczkę dajmy sobie. I tak jakoś dopiero pod sam koniec była sytuacja taka, że koncert jakoś tak wyglądał. Chodzi mi o to, że zaczęli grać jakieś takie bardziej skoczne rzeczy, bo sam początek był, mówię wam, straszny, tak sobie myślę, kurde, Kaziula, co ty masz dzisiaj gorszy dzień, człowieku? Czy takie słabe to dajesz? Mamy save'a. O, najlepiej mi, kurde, teraz wyskoczyć. Skąd to? Tu stąd. Wieśniaczku. No. No i koncercik był spoko, nie? Poza tym, że dzisiaj karku nie czuję, ale jest ogólnie lajtowo. Polecam wam. W ogóle właśnie użytkownik Wesoły Kat mówił mi, że będzie y, ze mną, że się zobaczymy w Pogo. W końcu go nie zobaczyłem niestety. No, tak, strzelaj do mnie, strzelaj. Bo może trafisz. No i, i żeśmy się chyba nie zobaczyli, może on mnie poznał, albo mnie nie poznał. Psy, kurde. Znowu te psy głupie.
No i gadaliście już. O, ho, ho, coś do mnie strzela. Burak za rakietnicą, już po nim. Trzeba oszczędzać ammo, znaczy patrzeć, ogarniać ammo, bo potem jest lipa, jak się ammo nie ogarnia. Tak, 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 tak. Tylko tego mi brakowało. Już, już. Święty spokój, panowie i panie. Mamy święty spokój na ma małą chwilę. Stójki! Co tu jeszcze? Pieski? No i wszystko. Dobra, kończmy tą lokację. W każ... No, tam na górze jeszcze. Jeszcze ktoś? Pewnie z dachu będą zaraz łatać do mnie. Póki co święty spokój. Ho, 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 ho. Wiedziałem, że coś będzie się jeszcze kroić. Głupi pies. Stupid dog! No, co nie wyjdziemy po ten, ten. Tak chwilę, że będzie życie w każdym razie. O. Te. Nie tak, no nie mamy ammo. Dobra, zróbmy inny motyw. Dobra, nie przejdzie. Oj! Kurwa, tak, rakietami na ryj teraz, od razu. A tutaj by się snajperka przydała, bo patrzcie, jak piękne po prostu miejsce. Zróbmy sobie save'a. Save the new one. Dajmy sobie dwójeczkę. O! I zastanawiam się, czy się z wami nie pożegnać, moi drodzy, bo tak jak widzicie, troszeczkę otwarta lokacja i może być bardzo niesympatycznie, jak zaczną mi się teleportować z grajem mobków. No i mamy jeszcze takiego healtha, jakiś armor i coś tam, no to na bank wiemy, co się będzie kroić. Dobra, to trzymajcie się i zapraszam was do kolejnej części Zagrajmy z przerywnikiem, już lecą, o. No, to trzymajcie się, cześć.